Cześć wszystkim! Dziś mamy małe, ale bardzo ważne święto. 700 subskrypcji! Chcę Wam szczerze podziękować za to, że jesteście, za każdy komentarz, za każde polubienie i po prostu za to, że kliknęliście ten przycisk subskrybuj. To niby tylko jeden klik, ale dla mnie to ogromny kredyt zaufania. Wiem, że internet jest pełen różnych kanałów, treści, pomysłów, a mimo to 700 osób uznało, że warto zostać właśnie tutaj. I to jest coś, co naprawdę motywuje mnie do działania. Ten film jest specjalnie dla Was. Dla tych, którzy subskrybują, wspierają, wierzą w to, co robię. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to może właśnie dziś dasz mi ten sam kredyt zaufania, które dało już 700 osób. W tym specjalu jeszcze nie pokazuję w pełni swojej twarzy, chcę zachować trochę tajemnicy. Ale obiecuję, kiedy kanał osiągnie 1000 subskrypcji, wtedy już w pełnej skali pokażę się Wam naprawdę. Bez maski, bez zasłony. To będzie taki nowy etap, nowy rozdział tego kanału. Dziękuję Wam jeszcze raz za te 700 subskrypcji. To dopiero początek. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.